Aloha, bracia i siostry. <laughs> Stała się rzecz straszna. Mamy zakaz wychodzenia z domów. Jako że las to mój dom, to nie mogę niestety jechać sobie do miasta, nie mogę tam do autostrady sobie wyjść. Tylko muszę siedzieć w tych lasach i w tych siedzieć lasach, no. Niedobrze, niedobrze, kurczę, masakra. I teraz, kurczę, chciałem sobie tak do miasta dojechać. Poczuć tego betonowego chodnika, tego miasta, ale nie mogę, no. Nie można wychodzić z domów, muszę siedzieć w tych lasach, niestety. Kurczę, teraz nawet boję się stąpnąć, bo o, proszę was, w tej linii horyzontu jest las, czyli jeżeli tu się las kończy, czyli mój dom, jak mamy zakaz wychodzenia z domów, to tutaj nie mogę postawić tutaj nogi, bo to będzie złamanie zakazu. Kurczę, niedobrze i teraz nie wiem, co robić. <clears throat> Oczywiście mogę wyjść, jak będę jechać do sklepu, czy do apteki, czy do pracy, ale kurczę, ja bym chciał sobie jechać do miasta, podziwiać betonowe mury, betonowe bloki, to już nie mogę, kurczę. I co ja mam teraz robić w tych lasach? Siedzieć cały czas w tych lasach? A co jakby tak, kurczę, chociaż złamać zakaz, może chociaż na chwilę tutaj dotknąć, złamać ten zakaz. Kurczę, nie no, chyba jest za duże, za duże, za duże ryzyko. Kurczę, niedobrze. Gdybym nie mieszkał w lesie, gdybym właśnie mieszkał w mieście, byłoby lepiej. Tak to muszę siedzieć w tych lasach. Skoro las to mój dom, to mam zakaz. I teraz będzie jeszcze więcej filmików będzie w lasach. Jeszcze więcej filmików będzie na moim kanale. Będę tylko musiał siedzieć w domu, czyli w lesie. O kurczę. <laughs> Aloha, aloha bracia i siostry. Kocham, kocham, kocham i coś tu wiele rzec. No niestety muszę siedzieć w domu. Nie mogę nigdzie wyjść. Więc tutaj ciężkie, ciężkie czasy nastały. Będę siedział w tych lasach. Będą filmiki. Niestety takie życie. Człowiek chce sobie jechać do miasta, popodziwiać, dotknąć tego wielkiego apartamentowca, tego wieżowca, zobaczyć, jak to jest, ale niestety trzeba siedzieć w lasach i nic nie robić. Pozdrawiam z miłością, aloha.